Hej! Witajcie w moim kolejnym odcinku Vlogmasu. Yy, dzisiaj jest jedenasty dzień. Dzisiaj, tak, jedenasty dzisiaj. Wróciłam właśnie ze szkoły, piątek dzisiaj, piątek! Czyli jest weekend. Tak, jest weekend. Ja dzisiaj idę do mojej koleżanki, ale miałam, przed chwilą do mnie wujek dzwonił i miałam jechać do mojej kuzynki. No ale no nie jadę. Innym razem pojadę. Mm. No to mam taki ten fajny, nie wiem czy widzieliście. Super dziewczyna, a dzisiaj szukamy dziesiątki. Czekajcie, dziesiąteczka. Dziesiątka jest dziesięć. Ej, znaczy jedenaście, o tu. O, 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 o. Nasza jedenastka. Muszę dzisiaj jeszcze posprzątać pokoju. Nasza jedenastka to jest taki Mikołaj z worem. Aha. I koperty dzisiaj nie losujemy. Mm. Muszę łóżko zrobić. I zobaczcie, co mam na lince. Od prania. Ponieważ z Bartkiem wczoraj bawiłam sklep i zarobiłam tyle. No z groszekami. cztery, dwa, cztery, ponad cztery złote mam z tego. Więc się bardzo cieszę, ale dzisiaj jest taki odcinek. Gdzie ja wezmę? Odcinek jednoznaczny, czyli jedna myśl. A ta jedna myśl to książka pod tytułem Tom dwa. Tak, robimy dzisiaj książkę pod tytułem Tom dwa. To będzie krótki filmik, ale robimy dzisiaj książkę pod tytułem Tom dwa. Sobie tylko sobie potrzebne rzeczy. Długopis. Te trzy potrzebne rzeczy wezmę sobie. Jak coś, to się po prostu przyniesie. Uuu, taką fajną. I dzisiaj sobie jeszcze trzy kupiłam. Mm-hmm. Ciemno w ogóle jest w domu. Gdzie?
Ja może światło wezmę. Tutaj mam komputer. Zobaczymy. Ja wczorajszego filmu nie wrzuciłam, ale zobaczymy w ogóle sobie. Na YouTube jest trzynasta czterdzieści dziewięć. Są dwie wiadomości. Napisała to mi jakiś ktoś i Tini Wielowerka. Czy my Tini Wielowerka, czy... O, odpisała mi nie. A, to nie. <laughs> Trudno. No trudno, wiem, trochę się spóźniłam, nie wiedziałam. Dzięki <laughs> za komentarz filmu. Co? What? Dobra, zaczynajmy. E, tutaj tak. E, Pamiętnik dziewczyny się nazywa. Mm. I losujemy, losu, losu, losu. Ale dużo tu filmów. Dobra, tylko zobaczymy. I będzie taki krótki filmik, w ogóle nudzę się. Brak wyświetleń. Co tu jest? Ale jak może być brak wyświetleń? No to nowa rzecz. Ta nowa rzecz to i właśnie... Mm, no trzy wyświetlenia. No ale dlaczego brak... Jestem na was zła, bo nie chcecie oglądać nową rzecz. Vlogmas. Śpiewałam tutaj. Dobra, robimy. Właśnie oglądałam szpilkę, no taki ten. Dobra. Tu już szepnęłam słowo. Dobra, zróbmy sobie tak. Mm. No tu nie są takie jednak.
Ogólnie to są takie zadania. Słuchajcie, ja tu sobie ponumeruję. I teraz mam takie jedno info. E, nie będę dzisiaj robiła, dlatego, ponieważ tak, ja tutaj sobie ponumeruję wszystkie strony. I w, na następny odcinek, czyli jutro, yy, powiedz, yy, napiszcie mi na dole w komentarzu, yy, na, napiszcie mi na dole w komentarzu stronę. Jakąś na przykład dziesięć. I ja tutaj przykład, yy, przykładowo dziesięć strona i sobie jesteś jesienią, zrzuć liście z drzewa. No i będę wtedy tutaj ym, robiła te zadanie. No. I będę tutaj robiła takie zadanie, które wiem. Dobra. I to jest w ogóle taki vlog. Y, wam powiedziałam tutaj. Y, y, y. Odłóż. Jakieś filmiki sobie jest. Jest, mi vlogerka nagrała. No dobra, no to więc to jest tak, że napiszcie mi jakąś stronę, na przykład pięćdziesiąt osiem. I ja włożę w pięćdziesiąt osiem i w następnym filmiku to zrobię. I nie ma być tak, że tu jest brak wyświetleń. No tu trzy wyświetlenia. No to chociaż ktoś oglądał tu jedno. Ale tu brak wyświetlenia, chyba ten film usunę wtedy. No ale dobra, napiszcie mi y, numer, z, y, stronę w tym, y, w tym, żebym zrobiła coś. Albo w pierwszej. Z, z, napiszcie mi na przykład strona dziesiąta, tom drugi i strona dwunasta, tom pierwszy. Jak będę miała to zrobione w tomie pierwszym, to y, oczywiście tego nie, nie zrobię, ale w tomie drugim jeszcze nic nie robiłam, więc macie duże szanse. I wybierzcie po prostu sobie stronę, a ja y, będę robiła, na, y, czyli jutro dwunastego będę robiła to. Więc pa pa. Y, już nie mówię lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie, tylko mnie oglądajcie. Yy, o to mi w ogóle w tych vlogach chodzi i jak mówiłam, daję wam ostatnią szansę. Nie chcę tak takiego drugiego. Tutaj no jest nawet dosyć, bo jest dwadzieścia dwa wyświetlenia. To mi się to podoba i, i siedemnaście. No to też, no tutaj jest dwanaście, no to jest jedno, sześć i tutaj brak, te, te, to, to tu nikt jeszcze nie oglądał i właśnie jestem na to zła. Więc jak mówiłam, daję wam ostatnią szansę, żebyście mogli oglądać mnie i żeby było o, oczywiście więcej wyświetleń, bo jak będzie mało wyświetleń, no to sorry, ale nie. Więc pa, pa.